Sprawa tak zwanego Sylwestra Marzeń i występu grupy cokolwiek przechodzonych gwiazd hip-hopu, które zamieniły go w demonstrację polityczno-ideologiczną, sprawiając, że Sylwester Marzeń stał się dla Prawa i Sprawiedliwości czymś w rodzaju Sylwestra z piekła rodem. Zapewne nie wydaje się Państwu, słusznie zresztą, sama w sobie wystarczająco poważną rzeczą, aby zajmować się nią na takim kanale, jakim jest mój tutaj kanał YouTube'owy. Ale coś bardzo ważnego czai się w tle. I o tym tle chcę Państwu powiedzieć. Nie chcę mówić o samej historii, która jest oczywiście bardzo groteskowa i są tam przełomowe, różne śmieszne momenty z zapraszaniem Melanii C., z jej odcięciem się od imprezy, potem z zaproszeniem tegoż właśnie wspomnianego zespołu Czarnookich Groszków, czy jak tam ich nazwę przetłumaczyć. O tym wszystkim zresztą napisałem artykuł do tygodnika Do Rzeczy i o politycznych sporach, które się wokół tego wszystkiego toczą, kiedy to Solidarna Polska zarzuca PiS-owi zdradę ideałową i lansowanie chorej ideologii, wrogiej ideologii w swoich mediach, a Prawo i Sprawiedliwość usiłuje przekuć tę sprawę, czy działacze Prawa i Sprawiedliwości usiłują przekuć tę sprawę w historię zamierzoną, perfidnie przemyślaną i akcję jakąś, w której udowodnili całemu światu, że nieprawdą jest to wszystko, co nam zarzucają na temat, jakobyśmy prześladowali wiadomą mniejszość i jej sześciokolorowe pseudotęczowe banery. Podkreślam pseudotęczowe, bo tęcza prawdziwa ma 7 kolorów i jest bardzo symboliczne to, który z tych kolorów został przez ruch LGBT usunięty. Ale o tym kiedyś już mówiłem i wracać do tego nie będę, bo to nie jest ważne. Co jest ważne? Ważne jest to, że twierdząc, iż nic się nie stało, jak stwierdziła na przykład Joanna Lichocka zaraz, zaraz po imprezie, a pijmy szampana, cieszmy się imprezą, nie zwracajmy uwagi na to, co tam sobie jakieś opaski pozakładali tęczowe i coś tam powiedzieli. Otóż nie można powiedzieć, że nic się nie stało, ponieważ za pomocą takich wrzutek, takiego rozsnuwania na zwykłej potańcówce czegoś, co Wańkowicz nazywał smrodkiem dydaktycznym, choć tutaj mamy do czynienia raczej ze smrodkiem albo wręcz ze smrodem propagandowym, oswaja się Polaków z czymś, co jest istotą szaleństwa, istotą ideologicznego szaleństwa. Oczywiście te czarnookie groszki były zapewne w swoim występie przekonane, że oni występują w ważkiej sprawie wspierania jakichś ludzi, którzy są dyskryminowani, jakichś ludzi, którzy są prześladowani, którzy w ogóle na całym świecie zasługują na ochronę, a na szczególną ochronę zasługują w Polsce, bo tu w tym katolickim kraju są szczególnie prześladowani.
Oni sobie mogą tak wierzyć, możemy dyskutować, że LGBT to nie są litery oznaczające jakąkolwiek zbiorowość ludzką czy jakiekolwiek konkretne osoby, tylko pewną ideologię, tak jak komunizm nie oznacza robotników, a feminizm nie oznacza kobiet. Ale tutaj się pojawia, proszę zwrócić uwagę, coś bardzo ważnego, a mianowicie wylansowanie pojęcia społeczność LGBT. I to się powtarza we wszystkich dyskusjach, bo nawet prawicowi, umownie mówiąc, komentatorzy bezrefleksyjnie to łykają, nie zauważając, że tu jest istota fałszu, potwornego fałszu. Sprawa społeczności LGBT w Polsce. Czy ta społeczność w Polsce jest prześladowana, czy ta społeczność nie jest prześladowana, czy wolno ją wspierać, nawet jeśli jej nie jest prześladowana, to co złego w tym, że ktoś powie, że ją wspiera? Otóż to złego w tym, że nie jest istotne, czy ona jest prześladowana, czy ona nie jest prześladowana, nie może być, bo co jest istotne? Nie ma żadnej społeczności LGBT. Powtarzam, nie ma czegoś takiego jak społeczność LGBT. Nie wiem jak na szerokim świecie, podejrzewam, że tam też nie ma, też została wykreowana jako pewien konstrukt ideowo-polityczno-propagandowy, ale w Polsce nie ma jej z całą pewnością. To, że są homoseksualiści, męscy i damscy i jakaś grupa ludzi dotknięta schorzeniem zwanym dysforią płciową i poszukujących swej tożsamości płciowej, na przykład w operacjach zmiany płci, i dużo liczniejsza grupa tych, którzy pod wpływem popkulturowych rozmaitych uwarunkowań zostali wciągnięci w coś, co z pozoru tylko jest dysforią płciową, ale naprawdę jest schorzeniami czy problemami zupełnie innego rodzaju, na które żadne operacje uzgadniania płci czy żadne ideologiczne uznawanie za płeć tego, co człowiek uważa, że on ma, a nie jak jest biologicznie uwarunkowany, to wszystko zostawmy to na boku. Nie jest istotne, że oni są, ilu ich jest. Istotne jest to, że nie są oni społecznością. Tak jak nie ma w Polsce społeczności łysych. Są łysi? Są. Ale jeden łysy jest w Platformie, a drugi łysy jest w PiSie. Jeden łysy może być księdzem, a drugi rozpustnikiem z klubu Stonewall czy jakiegoś takiego czegoś innego. A trzeci jeszcze jest stolarzem, a największej, podejrzewam, łysych ma głęboko gdzieś politykę, deklaracje ideowe, nie czuje się w ogóle, nie czuje potrzeby identyfikowania się ani z jedną, ani z drugą partią polityczną, ani z żadną opcją ideologiczną, tylko sobie po prostu żyją.
Tak samo jest z homoseksualistami. Jakkolwiek oceniać liczebność ludzi, którzy poczuwają się do różnych odmienności seksualnych, czy zachowania ich seksualne odbiegają od tego, co jeszcze 15-20 lat temu uchodziło za normę, a chyba nadal uchodzi, ale seksuolodzy już boją się o tym publicznie mówić. Według najlepszych, najbardziej całościowych, wiele lat już trwających, co roku powtarzanych badań Uniwersytetu Chicagowskiego, który się wyspecjalizował w takich badaniach ludzkiej seksualności, to osób homoseksualnych jest około 1 do 2% populacji. Jest jeszcze oprócz tego taka miękka strefa pośrednia, czyli to, co seksuologia nazywa zachowaniami seksualnymi. To jest kolejnych parę procent osób zachowaniami, przepraszam, homoseksualnymi, czyli to jest kolejnych parę procent osób, które nie są tak zdecydowanie, ale bardziej trochę w te, trochę w tamte. Nie jest to istotne dla naszej tutaj rozmowy. Istotna jest ta liczba. Jeżeli powiedzmy jest 2% takich twardych homoseksualistów, którzy dla nich nie jest to zabawą, to oni po prostu nie mogą z inną płcią, bo ich to kompletnie nie kręci, nie ciągnie, to znaczy, że w 30-milionowym kraju, powiedzmy, że mamy koło 30 milionów dorosłych, bo tutaj liczmy od nieco wcześniejszego wieku niż pełnoletność, powiedzmy od 16-17 lat, kiedy się w ludziach seksualność w naturalny sposób budzi, no to znaczy, że mamy w Polsce, jakby nie liczył, grubo ponad pół miliona homoseksualistów. Co najmniej 600 tysięcy, ale razem jeszcze z tymi zachowaniami homoseksualnymi pewnie jest około miliona. No i ja się pytam, gdzie oni są w życiu publicznym? Jakie są wyniki wyborcze partii, która jedzie na tym, że jechała na tym, że chyba już nie istnieje, znaczy się połączyła z dawną komuną, partii, która jechała na tym, że jej lider jest homoseksualistą i który jako trybun polskich homoseksualistów próbował występować. Jakie są zasięgi rozmaitych przede wszystkim organizacji LGBT? Ile ludzi tam działa? Ilu ludzi przychodzi na ich imprezy? A z tego wszystkiego więcej niż połowa wcale nie jest homoseksualistami, tylko po prostu zwykłymi lewakami, którzy się pod te hasła akurat chwycili, bo te hasła są modne i zapewniają wsparcie propagandowe i ogromne pieniądze. Jeżeli ktoś nawiasem mówiąc chce mi wmówić, że prześladowana mniejszość to jest taka mniejszość, która ma za sobą wszystkie gigantyczne koncerny, niewiarygodne pieniądze. No proszę zobaczyć, choćby znaleźć w internecie Koalicja Wspierania LGBT zarejestrowana jako koalicja lobbystyczna przy Senacie Stanów Zjednoczonych. To jest ponad 400 firm, wszystkich największych firm światowych z każdej branży, największych banków, największych Big Techu, największej Big Pharmy, Big Big właściwie, tak powinienem powiedzieć, ale też i firmy doradcze biznesowe i całe koncerny rozrywkowe typu Netflixa, Disneya. To wszyscy tam są jako lobbyści wpłacających gigantyczne pieniądze na LGBT i widać te gigantyczne pieniądze. Więc jak można mówić, że coś, co dostaje takie miliardy, jest prześladowaną mniejszością? Jest zupełnie czym innym. Ale na pewno nie jest społecznością. Są homoseksualiści zaangażowani po lewicy i są homoseksualiści w Prawie i Sprawiedliwości, przecież nawet w rządzie. Wiemy o tym, bo wyautowywała ich swego czasu Gazeta Wyborcza czy inne lewicowe media, używając takiego argumentu, że jak tutaj ty jesteś homoseksualistą, to ty musisz być nasz, prawda? Z tą samą butą, głupotą, z jaką marksiści, komuniści uważali, że robotnik musi być komunistą. Jeżeli robotnik nie jest komunistą, jest chrześcijaninem, no to znaczy, że jest nieuświadomiony i trzeba go uświadomić za pomocą knuta, pałki, wsadzania do więzienia. Dokładnie takie samo podejście do homoseksualistów. Są w rządzie, są w Sejmie, są po różnych stronach sceny politycznej, są między nimi ludzie uczciwi, są skończeni kłamcy i odrażające typy, a większość z nich w ogóle nie chce się w nic angażować i nie ma najmniejszego prawa żadna organizacja LGBT do ich reprezentowania. Tak jak grupa wariatek feministek nigdy nie miała prawa do reprezentowania kobiet, chociaż się nazywają organizacjami kobiecymi. Ale jak my się zgodzimy na to i powiemy, o, ta grupka ideologów reprezentuje społeczność i ona ma prawo występować w imieniu tej społeczności, to już się godzimy na coś bardzo, bardzo niebezpiecznego. Tak, bo czasem się pytają ludzie dobrej woli na Twitterze tak, no dobrze, a co właściwie szkodzi poprzeć sobie homoseksualistów? Otóż to szkodzi, że my nie popieramy wtedy jakiejś konkretnej osoby, która może być draniem, a może być bardzo porządną osobą, bo to nie jest warunkowane przez seksualność. To jest to wielkie odkrycie cywilizacyjne, ta wyższość Polski, o czym mówiłem w filmiku, nieustająco polecam, o tym, że czoła powinniśmy dumnie do góry nosić, w filmiku ostatnim ubiegłorocznym, to, że my nie uważamy seksualności za sprawę publiczną, tylko za sprawę prywatną. Ale jak my się zgadzamy na mówienie, że jest jakaś społeczność homoseksualna i tę społeczność LGBT reprezentują jakieś konkretne organizacje, to już się zgadzamy na to, że nasze życie publiczne jest drenowane przez ideologię, którą te organizacje reprezentują. A ta ideologia, wbrew pozorom, nie ma nic wspólnego z seksem ani seksualnością.
Bo tak jak powiedziałem, wiele razy to pisałem i przypominam i powtarzam, w ruchu LGBT w ogóle nie chodzi o homoseksualizm. Ten ruch mógłby powstać, gdyby na przykład na Zachodzie tak traktowano przez wieki homoseksualizm jak w Polsce, jako sprawę prywatną, może trochę zabawną, może jakiś tam defekt danego pana, ale nic więcej, nie jako zagrożenie dla społeczeństwa, to ruch LGBT by mógł powstać jako ruch swingersów na przykład, tak, odrzucających normy. Tak naprawdę tu chodziło o co innego. To jest stara, prastara jakobińska socjotechnika, która powiada: znajdź grupę, która ma pretensje do społeczeństwa, czuje się represjonowana, wystąp w imieniu tej grupy, występuj jako ten, kto przywraca sprawiedliwość, a potem władzę zdobędziesz, to ta grupa społeczna przestaje już być ważna. Tak jak robotnicy w Związku Radzieckim byli ostatnio, czy w innych krajach socjalistycznych ostatnią grupą. I zobaczcie Państwo, pierwotnie tym proletariatem, na którym ideolo się oparło, ta nowa rewolucja, ten neojakobinizm, neobolszewizm, neonazizm, jakkolwiek to nazwać, który w tej chwili światu zagraża, pierwotnie on się opierał na feminizmie, na idei reprezentowania kobiet. To kobiety miały być tą mniejszością prześladowaną, represjonowaną i w imię społeczności kobiecej występowano. Gdzie teraz są te społeczności kobiece? Feministki tradycyjne mają już na Zachodzie przerąbane. One zostały już, spotkał je ten los, co takich szczerych bolszewików leninowskich spotykał potem po rewolucji październikowej. Pacjenku, no oczywiście w tej chwili to nie jest tak dosłownie, ale są odsuwani, wykańczani, okazują się terfami, transfobami i tak dalej, bo to tak działa. Używa się takiej mniejszości, a potem się ją wysyła na Sołowki rękami jakiejś jeszcze innej mniejszości. Dlatego coś zaczęło się od LGBT, a potem było LGBTQ, a potem było LGTBI, a jego i zobaczcie te flagi jakieś, co w Londynie ostatnio tam na miesiąc dumy <laughs> wieszano, takie flagi wyglądają w ogóle już jak jakieś staroświeckie stroje plażowe z 17 pasków złożone, jeszcze z takim trójkątem jak stara flaga Czechosłowacji, jeszcze z 7 innymi paskami i każdy ten kolor reprezentuje jakąś mniejszość, której głównym celem, po to ją zasponsorowano, po to ją stworzono, żeby szachowała te poprzednie mniejszości i w razie czego jakby one zaczęły podskakiwać i rzeczywiście chciały jakieś swoje prawa realizować, to żeby można było zrobić z nimi to, co zrobiono z feministkami typu Kathleen Stock czy Martiny Navratilowej, czy najbardziej może znanej J.K. Rowling, która już nie jest autorką Harry Pottera, bo Ministerstwo Prawdy wstecznie ją właściwie pozbawiło tego tytułu za niesłuszne transfobiczne czy terfioiczne, tam nieważne. Nie znam się na tym ideolo. Państwo może czują się niedosatysfakcjonowani, jeśli ja mówię tutaj o tych sprawach, używając bezosobowej formy czasownika zrobiono, zasponsorowano, stworzono. A kto, państwo spytacie? A może będziecie chcieli zaszydzić, ha, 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 jakaś spiskowa teoria dziejów, tak? Powiada ten Ziemkiewicz, że tam gdzieś jest jakaś ukryta synagoga w podziemiach, gdzie masoni 37 stopnia rządzą całym światem. Nie, proszę państwa, wystarczy zajrzeć do internetu i zobaczyć sobie na przykład koalicję wspierania LGBT w Stanach Zjednoczonych, zarejestrowaną jako koalicja lobbystyczna przy Kongresie, przy Senacie Stanów Zjednoczonych. Tak, już o tym mówiłem. Tak, to jest zupełnie wystarczające, żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, a kto to wszystko robi? To wszystko robią wielkie koncerny, czy raczej zarządzająca nimi plutokracja, która stworzyła swoją ideologię. Proszę czytać Harariego, albo tego, co ostatnio profesor Wielomski bardzo celnie streścił całe to nauczanie Harariego. Straszne, straszne, powiadam Państwu, to jest Marks, Hitler, to są przy tym pikusie to, co oni sobie wymyślili, bo oni cząstkowo, a tu jest pomysł stworzenia idealnego, komunistycznego, czy de facto niewolniczego systemu na skalę globalną. I proszę sobie zaglądać, są w internecie dyskusje w Davos, wykłady, które tam w Davos są, można sobie Klausa Schwaba poczytać, strasznie ciężka lektura, ale tam też to wszystko wyłazi. To jest ta grupa, trochę jak w mojej starej powieści Pieprzony los kataryniarza. Naprawdę. Tak to sobie wyobrażałem, że znajdzie się grupka takich ludzi i stwierdzi, no skoro Bóg umarł, ktoś go musi zastąpić. A kto nie, jeżeli nie my, którzy jesteśmy najbogatsi, najbardziej wpływowi i mamy narzędzia do hakowania umysłów, jak to Noel Yuval Harari nazwał, którzy sprawimy, że w przeciwieństwie do poprzednich nieudanych prób, gdzie przemoc trzeba było zastosować, strzelać w potylicę, wsadzać do łagrów i dlatego to się nie udało, bo wzbudziło opór. Teraz zbudujemy ten nowy, wspaniały świat, w którym my będziemy bogami, a reszta będzie na nas zapierdzielać. Zbudujemy to metodami całkowicie pokojowymi, przyjemnością, sprawianiem rozkoszy, a nie przemocy i pod wielkim przymusem historycznej konieczności, że po prostu trzeba ludzkość wziąć za pysk, ponieważ inaczej ona zniszczy planetę i wszyscy zginiemy. Jak się nie wprowadzi na skalę globalną nowego totalitaryzmu, ale takiego megatotalitaryzmu, to zniszczą ludzie planetę. Po prostu trzeba ich, będą żreć mięso zamiast robaków, będą spalać benzynę, zamiast kupować od nas czy wynajmować od nas samochodziki elektryczne albo po prostu popsztalać piechotą. No, nieważne. Będą robić różne rzeczy, co kto chce, a nie mogą robić co kto chce, bo trzeba ratować planetę. Jeśli my Nowi bogowie, tę planetę uratujemy, no to skromną, naprawdę bardzo skromną zapłatą ze strony ludzkości, która winna nam za to wdzięczność, będzie to, że będziemy mieli absolutnie uprzywilejowaną pozycję w tym nowym totalitaryzmie. Patrzcie Państwo, jak żeśmy daleko zaszli, tak? Wychodząc od grupy jakichś tam przechodzonych hip-hoperów, którzy sobie pozakładali takie opaski, żeby opowiedzieć, jak to oni wspierają w Polsce społeczność LGBT. I patrzcie Państwo, jak fatalne skutki, naprawdę, oczywiście nie tak z dnia na dzień, nie od razu, ale to jest część tej ewolucji. Jak fatalnym będzie, jeżeli się zgodzimy z tym podstawowym fałszem, że w Polsce istnieje społeczność LGBT, no a dalej już zaraz się nazywa, czy ona jest aby na pewno dobrze traktowana. Otóż nie istnieje. Ale wytworzenie takiej społeczności rzekomo prześladowanej z ludzi, którzy tak naprawdę wcale nie czują się, nie poczuwają się do wspólnych interesów, jest, jak powiedziałem, praźródłem każdej zbrodni wielkiej, która w dziejach ludzkości występowała. Każdy zbrodniczy system zaczynał od tego, że się czuł reprezentantem robotników, rasy aryjskiej, zdrowego ludu, prawda, czy czegoś tam innego. Nie. Narzędzia demokratyczne pozwalają ludziom umieszczać się w takiej społeczności, w której się czują. Dlatego republiki trzeba bronić. To jest dzisiaj bardzo trudne, ale trzeba je bronić, zanim jeszcze sprawy potoczą się tak daleko z narastaniem zamordyzmu i umieraniem wolności, jak to się dzieje w tej chwili na Zachodzie. A jednym z takich drobnych spraw jest na każdym kroku przeciwstawianie się tej demagogii, którą łatwo ustępując na Zachodzie otworzono drogę do tego, co tam coraz bardziej się dzieje. Nie ma żadnej społeczności LGBT. I nie ma nikogo, kto uprawniony jest do jakichkolwiek działań motywowanych ideologią przez niego wyznawaną, jako rzekomo występującej w obronie tej społeczności, bo jej nie ma.